Pancerniaku 11. Dywizji, mój sztandar pierwszej dywizji jest teraz do twojej decyzji. Prowadził on mnie przez tyle różnych granic, aż się zastanawiam po co, bo może nawet i na nic. <clears throat> Bo może jedna granica by mi już wystarczyła, gdyby to tylko ta nasza, polska granica była. Sławy i honor zganiałem pod tym sztandarem, ale i ile z moich kolegów pozostawiłem po drodze z tak wielkim bólem i żalem. Pancerniaku 11. Dywizji, jeżeli i ty ruszysz kiedyś do ataku, to mam nadzieję, że szczęście ci więcej niż mnie pomoże. Bo, o Boże, przez ile lat nie widziałem już na polskich polach, jak złoto błyszczące w słońcu, bujające się zboże. Medale i oznaczenia to są moje zasługi. Ten czas na obczyźnie był dla mnie tak długi. Lecz nie takie były moje życzenia, nie obczyzna, nie oznaczenia. Medale i odznaczenia mają dopiero wtedy wielkie znaczenia, jak każda matka w wolnej Polsce może porodzić i wychować swoje dziecię. Bo wiecie, to jest Polska, Polski przyszłość, a nasze ojczyste kwiecie. Pancerniaku 11. Dywizji, wziąłeś na siebie obowiązek, poszedłeś w moje ślady. Czuwaj nad Polską. Będzie to dla ciebie wielki trud, a my, no cóż, stare dziady, będziemy marzyć ciągle o ziemi tej polskiej, skąd nasz ród.
Grają nam granaty Wisły szczęk, śmierć kosi niby łan, lecz my nie wiemy, co to lęk. I choć droga się nasza nie kończy, choć nie wiem, gdzie wędrówki kres, ale pewni jesteśmy.
No, żołnierze generała Maczka były tacy sami jak generał Maczek sam, nie? On nam dał przykład, jak się zachować jako żołnierz. I w jakimkolwiek przemówieniu to on zawsze mówił, przecież nie ja, to moi żołnierze. Bardziński Sylwester z pierwszego Pułku Pancernego pozdrawia wszystkich kolegów i oficerów, żołnierzy z Żagania, którzy naszą tradycję utrzymują. Dziękuję bardzo.
Nie źle do tańca grają nam.